Kochani, obiecałem wam powrót do tej wanilii, także dzisiaj jest ten dzień. No więc co? Zróbmy coś. Dzień dobry. No więc tak, wanilia jest storczykiem, epifitem, pochodzącym z lasów tropikalnych Ameryki. Posiada dwa rodzaje korzeni. Korzenie, które rosną bezpośrednio w podłożu i korzenie powietrzne, dzięki którym przyczepia się do kory drzew. Zawsze to wygląda w taki sposób, że ona puszcza liść i za liściem zaraz jest korzonek, którym przyczepia się do kory drzew. O, zobaczcie. Tutaj to będzie widać. Czyli mamy liść i korzonek. Tak? Liść i tu wychodzi korzonek. Liść i korzonek. Stanowisko. A tutaj wyczytałem dwie w sumie skrajne informacje, bo z jednej strony południowy parapet, pełne słońce, z drugiej strony widne miejsce o rozproszonym świetle, żeby promienie słoneczne bezpośrednio nie uszkodziły tych delikatnych listków. No jest storczykiem, także jak to storczyki poleca się uprawę w nie bezpośrednio nasłonecznionych miejscach. No moje storczyki stały na południowym parapecie, nic im nie było. Myślę, że tutaj nie będziemy ryzykować na razie południowego parapetu. Ona zostanie postawiona na wschodnim parapecie. No i po prostu będę obserwował, jak się rozwija i jak jej jest po prostu na tym parapecie. Podłoże. Podłoże powinno być bardzo mocno zdrenowane, przepuszczalne. Nie możemy dopuścić do zalegania wody w korzeniach, bo będą podgniwać. A więc ważne jest też, żeby w donicy były otwory. Ja wykorzystam doniczkę do storczyków, tą taką najprostszą, przezroczystą, żeby kontrolować korzenie, zaglądać to, co dzieje się w środku, bo jestem ciekawy, jak to będzie rosło. Więc myślę, że taka doniczka będzie idealna do tego zabiegu i eksperymentu w sumie. Z uwagi, że jest to pnącze, no to on potrzebuje czegoś, po czym będzie mogła się wspinać. Zrobimy taki prowizoryczny hopek, który tutaj włożymy do tej doniczki. Mam nadzieję, że to wystarczy. Przynajmniej na razie. O, spróbujemy. Teraz tak, na dno tej doniczki wsypiemy sobie warstwę keramzytu jeszcze, żeby zmaksymalizować odpływ wody.
No, myślę, że to mamy. No, słuchajcie, korzenie to ma takie chyba spore. Tu możecie zauważyć, że ona się ukorzeniła z tego korzenia powietrznego, który został skierowany do ziemi. I praktycznie każda sadzonka jest tak tutaj ukorzeniona, że to z tych korzeni powietrznych poszło do ziemi, do podłoża, no i mamy korzenie właściwe. Dobra, do jakiego podłoża ja ją posadzę? Ja mam tutaj taką swoją mieszankę już zrobioną. I to jest tak, to jest ziemia uniwersalna pomieszana z włóknem kokosowym, perlitem i obornikiem granulowanym. Więc weźmiemy sobie troszkę tego. Tak, weźmiemy sobie troszkę tutaj tej mojej mieszanki. Z uwagi na to, że podłoże powinno być bardzo przepuszczalne i takie lekkie, to ja jeszcze dorzucę perlitu. Dobra. No i na sam koniec wykorzystam jeszcze podłoże do storczyków, które mam. Dobra. Pomieszamy sobie to teraz. Wszystko. Dobra. Słuchajcie. Co no? Działajmy, nie? Weźmiemy sobie... O, dobra.
Dobra, słuchajcie. Prezentuje się to tak. Niestety trochę tych korzonków ucierpiało w trakcie tego przesadzania, ale mam nadzieję, liczę na to, że da radę. Czy ja wiem, co robię? Nie mam pojęcia. Czy to się uda? Nie mam pojęcia. Czy było warto? Oczywiście, że było warto. A dlaczego? Bo zawsze warto jest zainwestować w coś niecodziennego i troszeczkę innego. A więc tak, ona sobie tutaj będzie teraz rosła ze swoimi krewnymi. Tak jak mówiłem, to jest wschodni parapet, także zobaczymy, akurat w tym miejscu jest najwięcej słońca, także zobaczymy, jak ona będzie sobie tutaj radziła. Mam nadzieję, że jej nie zabiłem, uszkadzając te korzenie i przez to przesadzenie. Trzymajcie kciuki za nią i za mnie, żeby nam się udało. Będę Wam aktualizował na bieżąco, co tutaj się dzieje z tą wanilią i jak nam idzie uprawa. No i co? Niech Wam wszystko pięknie rośnie i dobrego tygodnia. Trzymajcie się. Pa. Aha, słuchajcie, bo Wam nie powiedziałem. Nie podleję jej teraz z uwagi na te uszkodzenia, które spowodowałem, także poczekam dzień, może dwa, żeby te wszystkie rany, które zrobiłem, się zarosły, zagoiły, żeby nie wdała się żadna choroba grzybowa. I jeszcze chciałem Wam powiedzieć, że jest to bardzo ciepłolubna roślina i najlepiej się rozwija w takiej temperaturze 18-28 stopni. Także trzymamy ciepło.